Widzowie, nie wiem, czy widzicie nazwę tej mapki, jest to jeden like równa się jeden gem, więc dawajcie, sprawdźmy to. Każda jedna łapka w górę pod tym odcinkiem to jeden gem, który dostanę. Zróbmy tak, żebym dostał ich mnóstwo, więc każdy, kto może łapkuje, z góry dziękuję. No i ogólnie to siema, siema Tajtorii, dzisiaj porozmawiamy sobie między innymi o tym, kiedy będzie nowa aktualizacja w Brawl Stars, no i ogólnie o tej całej aktualizacji Brawl Talku, który się zbliża, sobie porozmawiamy, no bo nie ma co ukrywać, że z dnia na dzień jest do niego coraz bliżej. A ty, drogi widzu, jeśli lubisz Brawl Stars, to polecam zostawić ci subika na moim kanale, bo tutaj bardzo często wrzucam wam odcinki właśnie z tej gierki. Z góry dziękuję, napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony kolor, bo dawno o to nie pytałem, postaram się wtedy przypiąć wam serducho. Wpadajcie jeszcze na mój trzeci kanał, Torii 3, no bo tam zostało nam już bardzo mało do wbicia 100 tysięcy subskrypcji. Każdy, kto mógłby mi w tym pomóc i by wbił, byłbym mega wdzięczny. Link macie podany w opisie, a ja już nie przedłużam tego wstępu, no i zaczynamy, lecimy z koksem. <laughs> A odcinek ten, mordeczki, chciałem zacząć od czegoś ciekawego z Twittera, ponieważ twórcy wczoraj wrzucili nową grafikę, gdyż wyszedł nowy skin do Rosy. I generalnie szybko wam pokażę tą rzecz, o którą mi chodzi z tej grafiki. Mianowicie najpierw robię wam zbliżenie tutaj, na rękę B. Zobaczcie, co ona ma na tej swojej bransoletce, tam jest jakaś buźka. Ona zawsze taką miała tą buźkę na tej bransoletce, czy dopiero teraz jest coś takiego? Czy to po prostu jest ta jej mała pszczółka tak schowana? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, widzowie, dajcie znać, co o tym sądzicie, bo moim zdaniem to jest ciekawa rzecz, więc chciałem wam to pokazać. Oprócz tego dziwi mnie to, że na tej grafice mamy trzy Rosy. Tak, <laughs> jedna, która jest zwykła, druga, która już troszkę przemienia się w tego skina do Rosy, a trzecia, która już jest całkowicie tym skinem do Rosy, więc myślałem, że Rosa to jest taka jedna postać, a tutaj podzielili ją na trzy i mamy trzy Rosy na jednej grafice. Dosyć mocno, widzowie, musicie przyznać. Ogólnie cała ta graficzka jest ładna, przedstawia ona to nowe otoczenie Biodom, no i wyszła oczywiście dlatego, że mieliśmy nowego skina do Rosy, który w sumie możecie mi napisać, czy już jest u was kupiony na koncie. Kupiliście tego skina do Rosy, czy nie? Dajcie mi znać. Już ogólnie przechodzimy do informacji związanych z nową aktualizacją, ale najpierw tylko szybciutko chciałem wam pokazać to coś. <laughs> Znalazłem to na Reddicie i troszkę mi się spodobało, <laughs> więc postanowiłem, że wam pokażę. Mamy tu oczywiście Sprite'a, czyli taki napój gazowany, możecie go kojarzyć. W sumie napiszcie mi w komentarzu, czy już go kiedyś piliście, czy nie. No i oczywiście jest on tak jakby przerobiony w kiełka. <laughs> Tak, połączony został z kiełkiem. Mianowicie kiełek ma teraz tułów od Sprite'a, a ręce normalnie swoje. I na Sprite jeszcze jest przyklejona karteczka od Quicka. Od jakiego Quicka? Od kiełka, Boże, co ja gadam, ze Squeakiem mi się pomyliło. <laughs> No ogólnie mi się bardzo podoba i daję mu ocenkę 9 na 10. Napiłbym się z chęcią takiego Sprite'a. <laughs> A więc dobra, widzowie, teraz czas sobie troszkę porozmawiać o aktualizacji. No bo jak wiecie, ostatni Brawl Talk był już w sumie jakiś czas temu. Nie było to oczywiście dawno, ale no już trochę czasu od niego minęło. Chodzi mi oczywiście o tego Brawl Talka z Eve, gdzie mieliśmy ten oto nowy sezon karnetu, który aktualnie jeszcze mamy w Brawlu. No i mordeczki, co będzie z kolejnym? Kiedy kolejna aktualizacja w Brawl Stars, kiedy kolejny Brawl Talk? Postaram się odpowiedzieć dzisiaj na to pytanko. Zacznę po prostu od tego, że dużo osób mówi o tym, <laughs> że w Wielkanoc będziemy mieli tą aktualizację. Najprawdopodobniej, mordeczki, niestety nie.
Niestety nie będzie chyba wtedy update'u takiego większego, zaraz wam powiem dlaczego. Aczkolwiek na pewno zostanie coś dodane w Wielkanoc do Brawl Stars i o tym, co będziemy mieli w Wielkanoc, jeszcze nagram osobny odcinek, możliwe, że wleci on nawet jutro albo pojutrze, więc śledźcie mój kanał Torii i Torii 2, żeby nie przegapić tego. To jest taka tutaj dosyć ważna rzecz. No i dobra, przejdźmy sobie teraz do takiej kolejnej ważnej rzeczy, czyli tego, za ile kończy się karnet zadymiarski, bo to często nam pokazuje, kiedy będzie kolejna aktualizacja, w której oczywiście dowiemy się, jak będzie wyglądał nowy sezon. Ja jak to nagrywam, to ten aktualny sezon kończy się za 38 dni, więc mam jeszcze 38 dni na wbijanie karnetu i mniej więcej gdzieś za to 38 dni będziemy mieli już, mordeczki, nowy karnet zadymiarski w Brawl Stars, więc to oznacza, że do 38 dni musimy mieć już aktualizację, ale myślę, że będzie ona ciut wcześniej, gdyż zawsze twórcy, no, Brawl Talka dają już tam kilka dni przed tym, gdy ta aktualizacja wyjdzie i już wcześniej jest ustalone, jak będzie ten nowy sezon wyglądał, jak się będzie nazywał i jaki chromatyk w nim będzie. Więc obstawiam gdzieś, że z tego, co tutaj widzę, ten taki większy update będzie za 30 dni, coś takiego, aczkolwiek kto wie, czy wtedy nie będzie jeszcze jakiegoś mniejszego update'u. Ostatnio mieliśmy taki mega mały, mały mini update, że tak to nazwę, ponieważ była to tylko taka aktualizacja poprawkowa, zmieniła tam jakieś bugi, że są już naprawione, znerfiło coś tam, no rozumiecie, takie drobne zmianki, więc nawet wam tego nie będę mówił, nie możemy tego nawet nazwać aktualizacją. Ja mówiąc mała aktualizacja, że może jeszcze być do tych 30 dni, mam na myśli jakąś taką aktualizację, która jednak coś by nam dodała, przykładowo jakieś skiny, czy po prostu jakieś zmianki właśnie wielkanocne. I jak już bym miał obstawiać tą właśnie aktualizację, taką malutką, no to byłaby ona w Wielkanoc. I co by wtedy dodała? Na razie wam tego nie mówię, nagram o tym specjalny odcinek. Ale głównie taka większa aktualizacja, która będzie, no to musi ona być do 38 dni. I ona będzie z nowym też karnetem zadymiarskim i sezonem, bo ten się kończy, tak jak wam mówiłem, za 38. Więc podsumowując, powiem wam teraz, kiedy moim zdaniem taka data, kiedy może być właśnie nowa aktualizacja. Taka ta większa, ok? <laughs> Obliczmy sobie w ogóle 38 dni od 24 marca, czyli od dzisiaj. Jeny, słaby jestem z matmy, więc nie będę tego dokładnie liczył, bo troszkę by mi to zajęło. <laughs> Ale generalnie spojrzę sobie na kalendarz. Mordeczki, 38 dni od 24 marca, no powiedzmy, że to by gdzieś wychodziło właśnie pod koniec kwietnia, co nie? Końcówka kwietnia. I wydaje mi się, że wtedy możemy już spodziewać się aktualizacji, więc nawet 20 któregoś kwietnia możemy mieć już Brawl Talka. Wielkanoc wypada, mordeczki, 17 kwietnia, dlatego myślę, że do tego czasu nie będzie żadnej takiej, wiecie, jakiejś większej aktualizacji czy coś w tym stylu, jedynie tam pododają jakieś rzeczy może na Wielkanoc, ale jeśli chodzi o taki większy update, to będzie on gdzieś dopiero w końcówce kwietnia, Brawl Talk, a aktualizacja nie zdziwiłbym się, gdyby wbiła dopiero na początku maja, więc to jest moim zdaniem, mordeczki, takie dosyć bardzo możliwe, bardzo możliwy scenariusz, aczkolwiek nie jest to potwierdzone, jak coś to jest tylko tak, jak mi się wydaje. Dałem wam tutaj dużo takich różnych przykładów, dlaczego tak uważam i wydaje mi się, że możecie to sprawdzić. W ogóle napiszcie mi w komentarzu, jak wy o tym myślicie, jak to będzie wyglądało. I propos tej aktualizacji, na razie nie możemy zbyt dużo o niej powiedzieć, bo twórcy nie dawali nam praktycznie na razie żadnych informacji. Czy to na przykład o czym będzie ten nowy sezon, czego on może dotyczyć, Też nie wiemy, ile będzie zadymiarzy, czy planują dodać coś takiego typowo nowego. Na pewno wydaje mi się, że nie dodadzą jakoś dużo trybów, gdyż w ostatniej aktualizacji mieliśmy dwa nowe tryby gry, więc myślę, że teraz albo jeden, albo w ogóle, jeśli chodzi właśnie o te tryby gry. No i z tych ważniejszych rzeczy, mordeczki, jeśli chodzi o aktualizację, to chyba tyle, co na razie wiemy. Ja oczywiście cały czas z dnia na dzień będę teraz szukał jakichś ciekawych newsów związanych z tym update'em. Jak coś będę miał, to was będę informował, więc subskrybujcie, żeby tego nie przegapić koniecznie. <laughs> W ogóle jak dotrwaliście do tego momentu, to kozacko, bo chciałem wam dać taką szybką ciekawostkę. Mianowicie chodzi mi o to, że Grom, który jakiś czas tam temu wszedł do Brawl Stars, był już zapowiedziany tak jakby o wiele wcześniej. Prawie ponad pół roku temu, gdy Brawl Stars miał swoje urodziny, wrzucili takiego posta, no i na nim, jak widzicie, było widać już między innymi mordeczki tego oto Groma. I co ciekawe, wtedy jeszcze nikt nie wiedział o nim, że on ma wejść za parę aktualizacji do gry. To było kilka aktualizacji wstecz, a twórcy już go pokazali, więc mieli go już zaplanowanego kilka update'ów wcześniej. I do czego teraz dążę, mordeczki? Chodzi mi o to, że twórcy już najprawdopodobniej wiedzą, jak będzie wyglądał nowy zadymiarz, który wejdzie w kolejnej aktualizacji. Co więcej, już najprawdopodobniej mają go gotowego, już jest gotowy do dodania do gry. Tylko po prostu czekają teraz, wiecie, nie mogą go sobie tak z dnia na dzień wymyślić i dać do gierki, no bo wtedy to byłoby zbyt szybkie i mógłby być jakoś źle dopracowany. Wymyślają go na pewno o wiele wcześniej. No i ciekawi mnie, mordeczki, co to będzie. No na pewno będzie to chromatyk, ale może oprócz niego też jakiś inny zadymiarz. Kilka już nie mieliśmy takich update'ów, gdzie w jednej aktualizacji wchodziłoby dwóch zadymiarzy, więc teraz może będzie na to moment. A, jeszcze mi się przypomniała jedna pewna rzecz, która jest i może wejść już nawet właśnie w tym update'cie. Chodzi mi tutaj, mordeczki, o skina do Emz. Jak wiecie, jest jej kampania, no i tak się składa, widzowie, że za niedługo będzie też można w niej głosować, więc na pewno na odcinku sobie zagłosujemy i pewnie w tej aktualizacji możliwe, że już tej zbliżającej wleci jakiś nowy skinek do Emz. No jak najbardziej by się przydał, nie ma tutaj co mówić. <laughs> Emz nie ma jakoś dużo tych skinów i na pewno jakiś fajny będzie, bo zawsze jak ludzie tworzą skinki, to są one nawet chyba lepsze od tych grafików Supercella, mi się czasem wydaje. Więc zobaczymy, widzowie, jak to będzie wyglądało. Tak jak mówiłem, jak będę miał jakieś nowe informacje, to wszystkim was poinformuję. Zostawcie łapkę w górę i suba po więcej i widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczonka wszystkim, hejo!